Hej, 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 witam was bardzo serdecznie z tej strony Awija i moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Stardew Valley. Na samym starcie chciałabym was poprosić, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję, żebyście byli ze wszystkim na bieżąco i żeby mi podbić zasięgi, po prostu będę e, mówić normalnie, zależy mi na tym, jak każdemu twórcy, żebyście po prostu zostawiali, bo jest to dla nas jakaś taka nagroda za to, że poświęciliśmy x czasu na zrobienie, zmontowanie i wstawienie całego odcinka, jeszcze zrobienie miniaturki. Akurat w moim przypadku do tej serii jest jedna miniaturka, więc <laughs> hehe, trochę sobie ułatwiłam życie. Ale e, wracając, mamy dwudziesty piąty dzień wiosny, już tuż, tuż będzie kolejny, kolejna pora roku. Jeżeli chodzi o urodziny, dzisiaj nikt nie ma urodzin, ale mamy totalnego pecha, więc trochę boję się iść do jaskini. Mam nadzieję, że mieczyk, który mamy, nam pomoże. I tak idziemy do jaskini. Czemu? Bo po prostu musimy jak najszybciej wbić kolejne poziomy. Jeżeli chodzi o, o duchy, no to już, tfu, o szczęście to już wiemy, że go nie mamy. Szybko sobie tutaj podlejemy, posadzimy co trzeba. Bierzemy sobie od Clint'a naszego e, kilofa, który jak widzicie już dzisiaj jest skończony. I grzejemy sobie do e, jaskini. Tutaj jeszcze pozbieram rzeczorki, wszystkie, które mogę. Sprzedam też je. Nie będziemy jeszcze tej siekierki oddawać. Wolę, szczerze mówiąc, mieć więcej kasy, kazy, kasy na następny sezon, żeby kupić mega, mega... E, czemu ja to tutaj zostawiam? Mega, mega e, dużo e, nasion fajnych, różnych i zacząć po prostu dobrze kolejny sezon, niż e, tą siekierkę oddać. Ewentualnie może na początku nowego sezonu oddamy siekierkę, jak nam zostanie trochę kasy, bo kto wie, kto wie ile wydamy po prostu. Jakoś też nie będę chciała szaleć, nie będę od razu, nie wiem, dwóch tysięcy różnych nasion kupować. Chociaż zobaczymy po prostu, em, głównie zobaczymy, jak nam czasowo się uda, e, ileś sprinklerów nam się uda zrobić, bo to od sprinklerów będzie bardzo dużo zależeć. Też jeżeli chodzi o czas, y, ogólnie to będzie trudno sobie ogarnąć tak wszystko, żebyśmy y, posadzili y, jakąś mega dużą ilość rzeczy, więc no niestety mm, będę coś kombinować po prostu, że się tak określę. I tylko teraz jeszcze y, mnie zastanawia, czy czasem nie byłoby dobrym pomysłem oddania, y, żeby oddać sobie y, To do kopania, jak to się nazywa, digging, coś tam. Wydaje mi się, że to by było dosyć mądre. I chyba dzisiaj się przejdziemy i to oddamy, wiecie, bo dwa tysiące nas naprawdę nie zbawią. Jeszcze będziemy mieli tutaj trochę właśnie za to wszystko zarobimy, raczej większość z tego sprzedam, więc może jeszcze dzisiaj coś z jaskini przyniesiemy ciekawego. <laughs> Tak jak ostatnio z skrzynek to nam się potrafiały rzeczory, więc kto wie, kto wie, co tam nam się ciekawego yy, zdobędzie. I zaraz zobaczymy jeszcze, czy mamy w ogóle grzyby, czy tych grzybów, czy grzyby jeszcze nie urosły. Też jestem tego ciekawa. Ym, I co tu jeszcze jest do ciekawego do, do zrobienia? A w sumie to nic. Lecimy do jaskini i próbujemy się nie zabić. To jest motto. A jeszcze mieliśmy zobaczyć... Nie, Robin jeszcze robi, czyli pewnie jutro będą już kury, nie kury. Jeżeli chodzi o to... Kom... O, tu jest, są, patrzcie! Mam już pierwsze grzybiory. I to dużo tych grzybiorów mamy, czyli to jest... Co, codziennie te grzyby rosną? Nie, no nie codziennie. E, no patrzcie. Wiem, że część mogę oddać do tego, ale <laughs> nie spodziewałam się, że aż tyle będzie tych grzybów. Jeżeli chodzi o Robin, to z tego co pamiętam nie da się z nią właśnie rozmawiać, gdy ona tutaj u nas pracuje, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent da się jej wręczać jakieś prezenty. Z tego co pamiętam, ona bardzo, ale to bardzo lubi ser kozi. Niestety kóz jeszcze nie mamy, więc sera też nie będziemy mieć, ale kto tam by się przejmował. I dobra, weźmiemy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Uj, jedno za dużo wzięłam, jak ja liczę. O, dobra, odłożyłam. Już się miałam drzeć na siebie, że nie odłożyłam. I bierzemy sobie to, bo z tego, co mi się wydaje, jak to ulepszymy, to będę mogła... O, cześć, biorę cię. To będę mogła kopać po chyba sześć ziemi i to by było dosyć fajne, mimo to, że wiecie, jak będziemy sobie kopać... Um, będziemy chcieli e, i tak zrobić e, podłoże pod sprinklery, to tak potrzebujemy tylko tych osiem pól bez środka, ale to tak czy siak dużo mniej czasu nam zajmie i dużo mniej energii będzie zdejmować, więc wydaje mi się to, to dobrym pomysłem. I dobra, lecimy. Oddawaj to, co masz, co tam chowasz. Dobra, dobra. E, I robimy to. No, tu jest pięć tysięcy, więc nawet nas nie stać, więc okej. Bieraj to.
My mamy to, co prawda jeszcze mamy kwiotka, chociaż który daje dosyć sporo energii, no to niech będzie. Mam nadzieję, że teraz jak już sobie ulepszyliśmy e, ten nasz cały kilof, będzie się dużo łatwiej e, zbijało wszystko w kopalni, bo z tego co pamiętacie albo i nie pamiętacie, ostatnio w kopalni po prostu z cztery czy pięć uderzeń potrzeba było, żeby zbić niektóre kamienie i to była totalna mordęga. A i jeszcze jedna ważna sprawa, czyli sprawdzimy sobie, czy mogę sobie przed kopalnią zostawić skrzynkę. O, mogę tutaj sobie zostawić, więc jak najbardziej pięćdziesiąte piętro, no słabo, słabo, e, więc jak najbardziej sobie zostawię. Dobra, patrzymy, co tu się dzieje. Widzę już jakiś nietoperz pierwszy. Też jakieś dziwne odgłosy słyszę. Ale patrzcie, ten mieczyk jest cudny. No bije, bije skubany mocno. Tylko problem jest w tym, że hmm, trochę wyjścia nie mamy. Ale jakoś się może ogarnie to. O! Dobra, mamy to. Lecimy niżej. Uuu, nawet zwój dostaliśmy. Te zwoje są potrzebne do czegoś, tylko troszkę nie pamiętam do czego właśnie. Ej, na razie nie ma tragedii, nie ma jakoś y, dużo stworzeń, a tfu, niech nie będzie, bo y, bardzo mi się przyjemnie tutaj chodzi. O, łezkę sobie chętnie też wezmę, zabiorę. Przejdziemy sobie tak tutaj dookoła najpierw. Choć może mi wypadnie z ciebie przejście. Oj, nie do końca wypadło. Jeszcze oberwałam. Niestety od ciebie. Ale jest mało tej kamieni, więc z czegoś musi wypaść. Obstawiałabym, że naj... gdzieś przy samym wyjściu będzie zejście niżej. Ale to tylko moje przypuszczenia, więc lecimy sobie tutaj pokopać. O, i tu mamy ten Omigo dudkę. Bardzo mi to cieszy. Czy jak będzie jakiś szczęśliwy dzień, moi drodzy, to pójdziemy sobie tego dudki rozbijać. No i jak <laughs> Clint nie będzie zajęty. Jak na razie to Clint jest zajęty trochę. Dobra. Co pięć pięter nam się zapisuje, czyli e, na pięćdziesiątym piątym sobie skoczymy i odłożymy rzeczory. O, dobra, mamy tutaj i wiecie co? Ja sobie od razu zjem już trochę, e, trochę rzeczy, bo energii mamy. Też energię jakoś długo, dużo nie będę z-, mm, sobie odnawiać e, jednocześnie, e, bo wydaje mi się, że jak stracę zdrowie, to po prostu sobie wtedy i odnowię jednocześnie energię i, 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 i będę kombinować dalej. U, tu już jest trochę więcej wszystkiego.
O, jeszcze duch leci. Mam nadzieję, że ducha też w miarę szybko będziemy w stanie rozbroić. Po dwadzieścia bijemy. Kompletnie nie wiem, ile on ma zdrowia. Uhu, tu jest dosyć też fajna sprawa. Myślałam przez chwilę, miałam wrażenie, że się ta nasza cała klątwa taka robi. O, stałam od niego aż cały jeden... Uhu, no na takie pięć sześć strzałów idzie to nie najgorzej, nie najlepiej. Bardzo mnie niepokoi fakt, że jest aż tyle kamieni i zejścia nie widzę. Ej, nie bijecie, halo. Co tu się stało? No tu zejścia też nie widzę niestety. Jak ja to będę musiała wszystko rozwalić, to wiecie, jak to się skończy, że będziemy czekać i czekać i czekać. O, ale omigo dudkę sobie chętnie zabiorę. Jeszcze sobie pójdziemy w tą stronę. Gdzieś tutaj, nie, miałam takie po prostu wrażenie, że im bliżej wejścia, tym część, najczęściej jest najbliżej wyjście, więc tak też będę próbować yy, szukać. To chętnie sobie zabiorę. No i cóż, no i nie zostało mi nic innego jak po prostu kopać, niestety. Na nieszczęście. Coś czuję, że dzisiaj po prostu będzie ta jaskinia szła jak krew z nosa, ale trudno, następnym razem może nam się coś uda. Może ty byś był e, szlachetnym, cudownym nietoperzem i nie, nie jesteś. Byś nam przejście dał, ale widzę, że totalnie nie. Dobra, nie ma co się załamywać, <laughs> trochę kamienia sobie... O, nie wiem, czy moje szkło tuka tym. Trochę sobie kamienia e, nazbieramy. Ewentualnie jak nam źle pójdzie, to szybciej sobie zrobimy te schody niż, niż będziemy, e, niż je znajdziemy. No ale cóż, najgorsze to, to nie jest ta energia, bo widzicie, tych jagódek jeszcze nam trochę, no trochę starczy. Najgorsze to jest to, co tutaj to jest ten czas, no bo jednak widzicie, jest tyle, tyle kamieni tutaj, że wszędzie może być to przejście, niestety. O, dobra. Mamy to. Wyjdziemy sobie na zerowe piętro i sobie odłożymy. W sumie to wiecie co, wszystko. Będę się zastanawiać, co ze sobą, co mi jest potrzebne. Nie, tu chciałam, tu chciałam na pięćdziesiąte. Będę się zastanawiać, co mi jest potrzebne kiedy indziej. Dobra, chodź tu, chodź. Chcesz biec za mną, to sobie biegnij. Niestety przejścia nie ma.
No tak licho bym <laughs> powiedziała. Takie... Nie żeby mnie to martwiło, że jest mało stworów, ale to ani mało... Ani... O, dobra. Jest przejście, nie gadam. Nie psioczę już na nic. Tylko schodzę w dół i biegnę jak najniżej się da. U, tutaj jest zejście superowe, tylko jeszcze sobie ironu pozbieram, bo będzie nam potrzebny. Zobaczymy, czy tutaj coś jest. Tutaj też nic nie ma. Fajniejsze też by było, jakbyśmy mieli... O, tego nie zauważyłam w ogóle. Nice. Jakbyśmy mieli lepsze buciki, to byśmy szybciej biegali. Czy tutaj się są chyba te kulki? Fuj, to spora dosyć ilość ich. I tam jest jeszcze kulka. Dobra, chodź kulka. Mogłabyś nam dać przejść, ale coś niestety nie chciałaś chyba. Dobra, tu trzeba... One są w stanie rozbijać te, te e, kamienie, czy mi się po prostu wydaje? O, tutaj jest. Nawet nie będę szła, wiecie co tam na dół. Trochę szkoda mi czasu, żeby przejść wszystko dookoła. Wiem, że jestem... Raz mówię, że a, trzeba sprawdzić, a raz mówię, że yy, nie chce mi się. Jest to spowodowane tym, że jak jest blisko, to w sumie wiecie, można sprawdzić i zobaczyć. Nie no, tych akurat kulek to ja mogę mieć pełno. Ale yy, proszę się, nie chcę się w nich bagować zbytnio. <gasps> Dajcie mi więcej tych kulek. Hu. Hu, hu. Nie wiem, kto mówił, że ja mam niefarta dzisiaj. Bo ja tu widzę super farta i czekajcie, ja sobie jeszcze tylko to wezmę. Już olewam resztę rzeczy, lecimy w dół. Mam tyle zejść do wyboru. A, dobra. I niestety niefajna sprawa nastąpiła, bo jest to labirynt. I wiecie co? Jestem skłonna nie iść tym labiryntem, dlatego że mam przeczucie, że na samym końcu nic nie będzie. Czemu? Zazwyczaj na labiryncie jest na samym środku, e, tak zatrzyma się na samym, to jest taki typowy, jest kilka tak jakby charakterystycznych mm, pięter w Stardew i to jest taki zwany labirynt, czyli taki ma taką spiralkę.
I na środku tej spiralki jest zazwyczaj dużo skrzynek. Tylko mam takie wrażenie, że jak jest zły dzień, to wy tak naprawdę nie będziecie mieli w tych skrzynkach nic, albo w ogóle tych skrzynek nie będzie. Bo to y, nie jest zasada, że tam są te skrzynki. Patrzcie, jaki dostaliśmy <laughs> słaby mieczyk w porównaniu do naszego. Więc dobra. Ja sobie odłożę ten mieczyk, odłożę sobie te rzeczy. I, i dokończę mówić to, że yy, nie wiem, mam takie wrażenie, że po prostu nie do końca y, opłacałoby mi się tam iść, bo prawdopodobnie takie na więcej niż pięćdziesiąt procent by tam nic nie było. Więc no. Takie piętro powiedzmy, że lubię, jak jeszcze by było, wiecie, yy, jeszcze by było od razu przejście, to by było super, ale już powiedzmy bez przejścia też się da obejść. O, dobra, mamy przejście szybko yy, znalezione. Dobra. Tu się ciebie ciepnie trochę wyżej. Dobra, odbiegnę. Muszę sobie, wiecie co, postawić inaczej te przyciski, żebym y, jednak miała je gdzieś bliżej i żebym nie musiała, bo ja na razie przerzucam sobie. Dobra. Jest zejście niżej. Czy mi się uda zejść jeszcze do sześćdziesiątego piątego? Wątpię, jak mam być szczera. Chyba że jakimś magicznym sposobem mi zaraz będą wyskakiwać przejście na przejściu. Ale w to wątpię. Hmm. Dobra, nie tracę czasu. Z niego to wątpię, że mi wypadnie przejście. Ale się zaraz dziwię, jak mi jednak z niego wypadnie. Dobra. Nie, nie wypadło, wypadł mi ten kwarc. Ech. Szczerze mówiąc, nadzieję sobie robię, nie będę miała dwóch zejść przy sobie, a zaraz jak zemdleję, to też nie będzie zbyt kolorowo. O. Dobra. <coughs> Czy ja powiedziałam, że nie będę miała dwóch przejść koło siebie? Dwóch zejść? Czy, czy ja to właśnie tak powiedziałam, moi drodzy? Nie no, ja uważam, że dzisiejszy dzień był więcej niż dobry, jeżeli chodzi o, o tą grę tutaj. No po prostu był genialny. Mam nadzieję, że nikt mi tego nie zajął. Ja sobie zostawię to, bo nie chcę mi się tego nosić do domu, jak będę mogła e, sprzedać sobie tutaj blisko, więc idę do domu, moi drodzy, w superowym humorze. Udało nam się fatalny dzień, w którym powinniśmy zostać w domu, zejść aż piętnaście pięter niżej, zdobyć jedną sztabkę złota, co daje nam już jeden sprinkler, bo mamy irona. Trochę irona też się zdobyło. Geodudki będziemy mieli do wielkiego openingu. Co prawda diamentu nie zdobyliśmy, ale i tak uważam, że ten odcinek jest bardzo udany. Coś muszę wrzucić, żeby to wziąć. To. Bo jednak lik, lika trzeba zawsze wziąć, zabrać. E, uważam, że ten odcinek jest mega, ale to mega udany. W ogóle ostatnie trzy odcinki, no bez tego co... Fu, ostatni ten odcinek i jeszcze poprzedni, co ryby łowiliśmy, to są tak przyfarcone odcinki, jakie jeszcze nigdy w życiu chyba nie było. No po prostu szok i niedowierzanie. Przepalmy sobie ten kwarc, bo nam będzie potrzebny. Geodudki zostawimy. Tutaj w ogóle pozostawiam sobie wszystkie, trochę też e, mamy e, charcoala, więc oj, tutaj patrzcie, patrzcie, jeszcze na jeden, mam już dwa sprinklery. Jest to dosyć e, satysfakcjonujący mnie na ten moment wynik. To sobie wezmę stąd. Tak, widzę, że już się nam troszkę e, nagli. Chyba tak to mogę powiedzieć. Ale to sobie zaraz ogarniemy. To sobie tutaj zostawię, a te to zostawię tu i te rzeczy sprzedam. I to też tutaj i lecimy do domku. Jeżeli chodzi o kolejny odcinek, to chyba też sobie pójdziemy do kopalni, bo jak mówiłam, kopalnia na razie jest priorytetem. Mm, coś tam słyszałam dziwnego, coś się stało. To coś się tutaj stało, tylko troszkę jeszcze nie wiem co. Jeżeli chodzi o kasę, też fajnie zrobiliśmy kasę, jeżeli chodzi o nasze plony. I z czego my to z kalafiorów głównie widzę, że zarobiliśmy, ale nie, chociaż z ziemniaczków też dosyć ładnie poszło. Co prawda, wiecie, tu jeden kalafior jest jak dwa ziemniaki ponad, ale no tak czy siak dosyć ładnie, dosyć ładnie. I, i co, mamy dwudziesty szósty dzień wiosny i jestem mega, ale to mega zadowolona. I, a dobra, widzę, yy, udało nam się, moi drodzy, kurnik wybudować, czyli już mamy kurnik, dzisiaj będą urodziny Piera, jest cyganka, do cyganki też by się fajnie było wybrać. Yy, przy okazji dzisiaj, czyli w kolejnym odcinku. Przy okazji jeszcze myślę, że w kolejnym odcinku sobie spróbujemy też e, ogarnąć jakieś kury, czyli wydamy cały hajs, jaki mamy, ale e, może wyjdzie nam to na dobre. Dziękuję za ten odcineczek i do zobaczenia w kolejnych. Pa, pa!